Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na kanale Izunka i JM. Ja jestem Izunka, a to jest JM, a to jest kanał Izunka i JM.
Oh yeah.
I witamy Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku Zgadnij, jaka to gra!
Daliśmy wam trochę więcej czasu ostatnio, no bo po prostu byliśmy zalatani w niedzielę, no i nie było czasu nagrać, ale...
Tak, wiele rzeczy się zdarzyło i nie było czasu, tym bardziej, że nagrywaliśmy nasz odcinek Wiedźmina, gdzie ja gotowałam, więc polecam Wam mega serdecznie, wpadnijcie, obejrzyjcie, zostawcie komentarz o tym, jak Wy sobie radzicie w kuchni, bo ja jakimś orłem to nie jestem.
Moi drodzy, tak z ciekawości, Izuna, jaka była gra z zeszłego tygodnia?
Ostatnia gra z 2 tygodni, mój drogi, to była Resistance 3 z 2011 roku.
No tak, ale... No. Mam nadzieję, że tym razem przygotowałaś łatwiejszą grę.
No... Nie.
O Boże. Ale moi drodzy, pamiętajcie, że żeby wygrać, trzeba grać, więc nie ma co się dziwić, że nie wygracie, jak nie zagracie.
Dobrze, JM, jesteś gotowy?
<laughs>
Dziś szykuje się dla Ciebie prawdziwe piekło.
Ja się boję aż. No dobra, jestem go.
Przypomnę tylko króciutko nasze zasady. Ja czytam 4 opisy gier, Wy też możecie się w trakcie bawić, a piąta gra jest grą zagadką, za którą możecie zgarnąć bonusowe punkty, czyli izunki. Więc polecam Wam mega serdecznie. Później możecie je wykorzystać u nas na kanale, kupując dźwięki, jakieś gify chyba? Nie, gifów nie można. Dźwięki, koło fortuny i w ten sposób grać w kasynie, które jest totalnie legalne.
Tak.
Także zachęcam Was mega serdecznie, ponieważ jest to wirtualna waluta i nigdy nie wiadomo, kiedy tak naprawdę stanie się jak Bitcoin. Także polecam Wam, moi drodzy, mega serdecznie.
A możesz już zostać milionerem.
Tak.
<laughs> No dawaj.
Dokładnie. Dobrze, Marcinie, jest to gra na PS1 z 1998 roku.
Dawaj pierwszą grę. O matko. Oh no.
Wcielasz się w Solid Snake'a, elitarnego żołnierza, który infiltruje tajną bazę Shadow Moses.
Nie potrzebie powiedzieć nazwę.
Musisz powiedzieć poprawny tytuł. Aby powstrzymać terrorystów grożących użycie broni nuklearnej. Gra łączy elementy skradania, akcji i głębokiej fabuły pełnej zwrotów. Znana jest też z filmowych przerywników, ikonicznych walk z bossami, takich jak Psycho Mantis i unikalnych mechanik, np. chowanie się w kartonach, jak Hanka.
To jest Metal Gear Solid. Ale jedynka.
Dobrze. Tak.
No to bo tam jeszcze jest i Snake Eater i takie tam. Nie grałem nigdy, powiem szczerze. Nigdy nie byłem za bardzo fanem serii Metal Gear Solid. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, bo to jest taka bardziej w Ameryce popularna.
Naprawdę?
A wiesz, ja jak byłem też młodszy i były te gry nawet na Play 1 i tam grałem u kuzyna, to one dalej nie miały spolszczenia. <laughs> A ja angielski miałem słaby wtedy, więc no, nie rozumiesz, to ciężko jest, żeby ci się jakaś seria spodobała. Gra numer 2.
Gra numer 2 jest na PlayStation 1 i jest z roku 1996.
Klasyczna platformówka, w której sterujesz postacią, sympatycznym torbaczem walczącym z doktorem Neocortexem. Biegasz przez kolorowe, ale niebezpieczne poziomy, zbierając jabłka, skacząc po skrzyniach i unikając przeszkód. Gra wyróżnia się trudnym, ale satysfakcjonującym gameplayem i charakterystycznym kreskówkowym stylem.
Crash Bandicoot.
Nie.
Sorry, Crash Bandicoot.
O tak, on jest cute.
<laughs> Ale że ty Crasha. Powiem ci szczerze, że jeszcze jak już gadamy PlayStation 1, to taka jest też klasyczna stara gra, taka imprezowa, nazywa się Crash Bash.
Crash Bash?
No to są postacie z Crasha i są takie gry imprezowe. Typu tam skakaj gdzieś tam, omijaj coś tam, różne są takie jakby mini poziomy, nie? Bardzo fajne, grałem dużo z kuzynem.
Brzmi dosyć spoko.
No.
Jesteś gotowy na grę numer 3.
Always ready.
Jest to gra na PlayStation 1 z 1996 roku.
Aha, dzisiaj PlayStation 1 widzę jest głównym sponsorem tego odcinka.
<laughs> Pierwsza część kultowej serii, w której grasz jako pewna kobieta.
<laughs> Okej, już wiem.
Odważna archeolożka eksplorująca starożytne ruiny pełne pułapek, zagadek i wrogów. Akcja toczy się w różnych lokacjach od Peru po Egipt, a gameplay łączy platformowe skakanie, rozwiązywanie logicznych łamigłówek i dynamiczne strzelaniny. To jedna z pierwszych gier 3D, które wprowadziły pełną swobodę ruchu.
I trójkątne cycki. To jest, nie wiem, czy to się nazywa Lara Croft, bo pewnie nie.
Nie.
Shadow of the Tomb Raider.
Nie.
Tomb Raider.
Tak.
No bo
Będę grał w grę!
wiesz co, bo ja szczerze przyznaję się z sercem na ręku, też nigdy nie byłem fanem.
Nie grałeś. Nie byłeś fanem? Nie grałeś nigdy?
Grałem u kuzyna, bo ja nie miałem Playa 1, jak byłem młody. Dopiero teraz mam Playa 1 ileś tam lat. Bo Playa 1 to mój kuzyn miał i on tam miał różne i graliśmy na zmianę, wiesz, jak to jest, ale jak mi się gra nie podobała, no to mówię, dobra, to se gra, ja se popatrzę, nie?
Dobra. Z ostatnią grą zrobiłam ci psikusa.
To jest gra numer 4, tak?
Tak, to jest gra numer 4. Zrobiłam ci psikusa.
Aż się boję, no.
Ona już była. Ale ty jej nie zgadłeś.
A, ty dziadu. O kurde. No dobra, dawaj.
Jest to gra na PlayStation 1 z 1999 roku.
Mhm.
Koniec.
Serio?
Tak.
Quake 3.
Nie.
No to nie wiem.
Kultowy survival horror, który opiera się bardziej na psychologicznym strachu niż klasycznych jumpscare'ach.
Mówiłaś już o tym. To jest coś, nie wiem, ale nie wiem, no.
Grasz jako Harry Mason, który po wypadku samochodowym szuka swojej zaginionej córki.
Aha.
Przemierzasz mglistą, opustoszałą miejscowość i ta miejscowość jest głównym tytułem.
Zgadłem tą grę, bo to jest Silent Hill.
Rozwiązujesz...
Co ty kłamiesz?
A, to czemu mi się wydawało, że nie zgadłeś?
Zgadłem to. Ja to zgadłem. <laughs> To inne.
Okej. A czemu ja mówię? A bo mi się podoba, ja chcę w tę grę zagrać.
Silent Hill chyba dwójka wychodzi na Playa piątkę.
Bo mi się podobał opis i ja mówię takie, a wezmę jeszcze raz, oni chyba nie zgadł.
Izuna chce, albo już wyszła nawet? Izuna chce się powiedzieć Silent Hill?
A co nie?
Ja kupię, ale będziesz musiała przejść.
Jest psychologiem.
Będziesz grała ty, aż przejdziesz.
Nie, ja będę patrzeć.
Nie, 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 powiedziałeś, ja chcę zagrać.
Ja nie mogę.
To jest co innego.
Znaczy, ty pograsz, ja popatrzę. Ja nie mogę grać w horrory, bo ja się boję, jak ja gram, a jeszcze jak gram, to już w ogóle mi odetnie totalnie.
O nie, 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 moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, Izuna powiedziała, że chce grać, to niech ona gra, a nie ja będę grał.
Bo widzisz, gra słynie z gęstej atmosfery i wieloznacznej fabuły. I jest to bardziej psychologiczny strach niż klasyczne jumpscary.
No tego to nie pamiętam, bo ja nie grałem za dużo to w Playa 1, bo się bałem.
<clears throat> Dobrze, moi drodzy, i nadszedł Grand Final, czyli gra zagadka. Jest ona również na PlayStation 1 z 1995 roku. Brutalna, postapokaliptyczna gra akcji, w której bierzesz udział w turnieju śmierci, walcząc uzbrojonymi pojazdami. Nie, to nie są igrzyska śmierci. Możesz wybierać spośród różnych dziwacznych postaci i ich unikalnych aut, np. psychopatyczny clown Sweet Tooth w lodziarce. Walka odbywa się na zamkniętych arenach pełnych przeszkód i ukrytych bonusów, a twoim celem jest zniszczenie wszystkich przeciwników. Ta seria była jednym z pierwszych sukcesów PlayStation, a jej brutalna rozrywka do dziś ma wielu fanów.
Grałem.
Moi drodzy, jeśli jesteście w stanie zgadnąć, jesteście koneserami gier, zachęcam Was mega serdecznie do napisania komentarza i oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki. I odwiedzeniu nas na Instagramie Timizonu1 i Jeremowski Podłoga 13.
Tak jest, moi drodzy.
Pamiętajcie o myjnych rączkach, trzymajcie się, cześć!
Nary, nary.
I'm losing faith in my sense of sight. Blinded by ashes that once burned white.